Dawno, dawno temu, w starożytnej Grecji, żył król o imieniu Syzyf. Był on sprytnym i przebiegłym władcą, zawsze szukającym sposobów, aby przechytrzyć bogów i ulepszyć swoje królestwo. Jednak oszustwo i podstęp Syzyfa ostatecznie rozgniewały bogów, szczególnie Zeusa, króla wszystkich bogów. Jako karę za swoje niekończące się plany, Syzyf został skazany na pozornie daremne i wieczne zadanie. Po przybyciu do podziemia, Syzyfa zaprowadzono do podnóża kolosalnego wzgórza. U podstawy leżał ogromny głaz, gładki i imponujący. Hades, bóg podziemia, podszedł do Syzyfa i wyjaśnił jego wieczną karę. Ty, Syzyfie, będziesz wpychał ten głaz na szczyt wzgórza. Jednak wiedz o tym za każdym razem, gdy zbliżysz się do szczytu, głaz będzie się toczył z powrotem w dół i będziesz musiał zaczynać od nowa. Taki będzie twój los na całą wieczność. Na początku Syzyf czuł rozpacz i gniew. Spojrzał na ogromne wzgórze i ciężki głaz, zdając sobie sprawę z ogromu swojej kary. Jednak gdy rozpoczął swoje zadanie, odkrył dziwne poczucie determinacji. Z każdym krokiem, który stawiał, napinając się pod ciężarem głazu, odkrywał, że jest całkowicie skupiony na zadaniu, które miał do wykonania. Dzień po dniu Syzyf pchał głaz, jego mięśnie napinały się, a pot spływał mu po czole. Za każdym razem, gdy zbliżał się do szczytu, głaz nieuchronnie wyślizgiwał mu się z rąk, spadając z powrotem na dół. Ale Syzyf się nie poddawał. Wrócił na dół, wziął głęboki oddech i zaczął od nowa. Kiedy dni zamieniły się w miesiące, a miesiące w lata, wydarzyło się coś niezwykłego. Syzyf zaczął znajdować sens w swojej walce. Zauważył małe zwycięstwa, sposób, w jaki jego mięśnie stawały się silniejsze, jak poprawiała się jego technika i jak każda próba przybliżała go trochę do szczytu przed nieuchronnym upadkiem. Nauczył się doceniać proces, rytm swojej pracy i odporność, którą w nim rozwijała. Pewnego dnia, gdy Syzyf po raz kolejny pchał głaz, zdał sobie sprawę, że jego kara nie była już tylko męką. Stała się świadectwem jego nieustępliwego ducha. Choć być może nigdy nie dotrze na szczyt, sam wysiłek go przemienił. Stał się symbolem wytrwałości, zdolności ludzkiego ducha do przetrwania i znalezienia celu nawet w obliczu nieprzezwyciężalnych przeciwności. Wieść o niekończącej się walce Syzyfa rozeszła się po całym podziemiu i ostatecznie dotarła do uszu śmiertelników. Jego opowieść stała się legendą, ucząc pokolenia wartości i wytrwałości. Ludzie zaczęli postrzegać Syzyfa nie jako postać tragiczną, ale jako symbol nieustępliwej determinacji. Zrozumieli, że podobnie jak Syzyf, ich własne zmagania, bez względu na to, jak syzyfowe mogą się wydawać, były okazjami do rozwoju, nauki i rozwijania wewnętrznej siły. Syzyf kontynuował swoje zadanie, dzień po dniu, rok po roku. I choć wiedział, że nigdy nie zdobędzie wzgórza, każdego dnia stawiał czoła celowi i godności. Ponieważ Syzyf odkrył głęboką prawdę, sama podróż, wysiłek i wytrwałość były prawdziwą wartością. Ostatecznie nie chodziło o dotarcie na szczyt wzgórza, chodziło o siłę, którą znalazł w sobie, aby iść naprzód.
Tak więc mit o Syzyfie uczy nas, że wytrwałość, nawet w obliczu wiecznej walki, jest szlachetnym i godnym przeciwnikiem. Przypomina nam, że podróż, ze wszystkimi jej próbami i udrękami, jest miejscem, w którym znajdujemy naszą prawdziwą siłę i odporność. I tak historia Syzyfa nadal inspiruje, przypominając nam wszystkim, abyśmy nadal pchali nasze głazy, bez względu na to, jak zniechęcające może się wydawać wzgórze.